Yo, siemaneczko, tutaj właśnie zajebisty ten, e, powiedzmy tak, solo, e, salon gier, e, solo glitch. Wczoraj wstawiłem jeden, ale tutaj powiem wam, e, elegancka, luźna, luźna metoda, bo nie musisz cały czas w ten e, kryminalisty, zestaw początkowy kryminalisty wchodzić, nie? Co potrzebujemy, to jest oczywiście salon gier, salonie gier, garaż i w tym garażu jak najwięcej darmowych E C, czy tam pojazdy do sprzedania, do stracenia, powiedzmy tak. Oczywiście bunkier i w bunkrze stoi mobilny centrum operacyjny i w tym mobilnym centrum, jak nie masz jeszcze, to wstaw pojazd do kopiowania. Ja będę używał E C. Możesz każdy pojazd kopiować, ale tylko wtedy oryginał sprzedaj i tylko raz ten takie inne auta kopiuj, a nie dwa razy, bo nie opłaca się. Więc pojazdy z areny najlepiej się opłacają, albo retro L G niestandardowe, nie? Do tego glitcha możesz używać pojazdy z ulicy, albo mobilką możesz wyjeżdżać z, z bunkra, albo używasz ten y, teleport, tak jak tutaj pokazuję przez akcję, kogoś szukasz w innym trybie. Ja gram na trybie swobodne celowanie, sesja dla zaproszonych. Buzzardem możesz używać buzzarda, aby jak wyjdzie z bunkra, co cokolwiek, nie używaj pojazdów osobistych. Dobra, zaczynamy. Pojazd w bunkrze, wyjeżdżamy go z M C O. Yy, na Xboxie sprawdź lepiej, jak będziesz używać teleporta, na jakim trybie twój znajomy czy kolega gra. Yy, albo wejdź też na te online options, online i ten pauzy menu, online, ekipy, ranking i wejdź na jakąś ekipę i zobacz, w jakim trybie tamci goście też grają, bo, bo chcesz tu po prostu całkowicie solo robić, to oczywiście da się, ale polecam, teleporcikiem będzie szybciej. Więc dobra, wyjeżdżamy pojazd, tak jak ja wyjeżdżam, boom, w tę ścianę, teleportuję się do salonu gier. Ja tutaj mam swoją zrobioną akcję.
Masz tam akurat salon gier, to Social Club, wchodzisz na moje zrobione akcje, ona tam będzie i możesz sobie dodać. Wyłącz grę, włączysz i będziesz miał tą akcję przy salonie gier. Teleporcik. Odpalam akcję, dołączam do kogoś w innym trybie celowania. Pierwszy komunikat dostaję, nie potwierdzam go na Play-, PlayStation. Po prostu drugi raz do tego samego typa dołączam i jak on jest na innym trybie, to ten, y, inny komunikat mi się pojawi o celowaniu i tego anuluję. Na Xboxie musisz potwierdzić ten pierwszy i drugi też zawsze anulujesz, tak jak na P S-ie. Dlatego dowiedz się, na jakim trybie znajomy gra, albo wyjedź mobilką i pojedź, przyjedź tutaj, albo wyjdź z, z bunkra, przyjedź, y, samochodem z ulicy, albo buzardem. Więc te cztery opcje są. Dobra, lecimy. Jako na pierwszy wchodzimy w garaż, to wchodzimy do pojazdu i dołączamy do gościa w innym trybie. To może być, tak jak mówiłem, pa-, menu pauzę, ekipy, ranking i tam jakąś ekipę i dołącz do gracza i zobacz, tam będziesz musiał pierwszy potwierdzić i jak ten drugi ci się wyskoczy, to anuluj go i wtedy będziesz wiedział, że gra w innym trybie. Ja używam y, społeczność, więc dołączyłem do kogoś. Wiem, że już gra na innym trybie, więc pierwszy komunikat akceptuję, drugi anuluję. Teraz odpalam y, misję tytaniczną robotę. Piszę, że akcja jest nieaktualna, potwierdzam to. Ten komunikat po prostu potwierdzam. Więc różne metody robiłem, spójrz po prostu odcinki troszkę wcześniej, to zobaczysz jak. Online wchodzimy, bo jesteśmy zamrożeni, kup kartę Shark i wstecz i wtedy nas wywali z auta, ale ten pojazd jest jeszcze, jeszcze włączony i o to właśnie chodzi, że ten pojazd jest jeszcze włączony, że z tych, z rur mu tam kopci dalej i o to właśnie tak ma być, nie? Sterowanie idziemy i dajemy na z trzeciej osoby standardowe F P S, więc teraz jak lewy analog, lewy gałek do przodu dam i wcisnę go i będę go trzymał wciśniętego, to biegam. I to nam się właśnie bardzo przyda w tym glitchu. Więc chcesz wiedzieć, jak mobilką się robi? Zobacz ten salon gier glitch, yy, tam widać na miniaturce salon gier, tam zawsze pokazuję. Zobacz tam, jak mobilką robię. Zobacz tam, jak buzzardem się robi. Po prostu bardzo łatwo, nie? Ale teleportem polecam, bo szybciej. Jedziemy poza bar. Tam, gdzie możemy sobie serwować drinki. Dajemy strzałkę w prawo tutaj. Niech tam się załaduje. O, teraz dołączamy znowu do tego gościa samego. Pierwszy akceptuje, drugi anuluje. Oczywiście możesz tutaj właśnie do tych ekip też dołączyć, nie? Jak nie używasz też całkiego żadnego teleportu. Ale tyle razy to już opowiadałem, że na pewno wiecie. Jedziemy online, widzicie, nie mogę akcji odpalić, więc idę w zestaw początkujący kryminalisty. Idę na akcję i odpalam znowu misję tytaniczną. Tu też mi powie, że nieaktualna, potwierdzam, jesteśmy zamrożeni. Idziemy na kup zestaw, kup karty Shark.
Załaduje się, daję wstecz i teraz dam zestaw początkowy kryminalisty. I idę tutaj na ten domek. Teraz ten pierwszy i ten duży obrazek wciskam na niego. Ten duży ten obrazek, dobra. Jesteśmy tutaj i idę tutaj na ten domeczek. Na górze domeczek. Idę na legendarny. Daję tutaj pyk i kup. Ale ja nie będę go kupował. Teraz mam takie coś. Interakcja zbugowana z tym ekranem. Daję trójkąt albo Y. I teraz biegam właśnie tym lewym analogiem. Wciskam go, więc nie wciskam X, nie wciskam, nie wciskam A, bo kupisz to auto, jak masz na to hajs. Więc tylko lewy analog teraz używamy i wciskamy go i biegamy wtedy nim, więc żaden X, żaden A. Pod-, powtarzałem parę razy, więc yy, nie moja wina, jak yy, przypadkowo go kupisz. Oczywiście możesz też dać na darmowe Elegy, żeby naprawdę nie trafić, jakbyś wcisnął, żeby kupił te darmowe Elegy, nie? Dobra, tutaj zwolnię zaraz wam ekran. Co tutaj robimy, to będzie na Xboxie tak. Tak. Y, B, Y. Jak postać prawie wejdzie, strzałka w prawo i trzymamy gaz do czarnego ekranu. PlayStation. Trójkąt, kółko, trójkąt. Postać wsiada, prawie jak wsiądzie, strzałkę w prawo, gaz od razu i trzymamy do czarnego ekranu. Ale zaraz to powoli wam to wszystko powiem. Więc zaraz trójkąt lub Y. Trójkąt Y, wstecz, Y, trójkąt, wchodzimy, strzałkę w prawo teraz i gaz od razu trzymamy. Czarny ekran się pojawi i puszczamy gaz. Teraz. Postać wyjdzie bez auta albo z autem i szybko się pojawi i zniknie. Jak pojawi się z autem, to od nowa musisz od bunkra zaczynać. Więc wsiadamy w tam do tego auta, tak jak mówiłem, nie? Dobra, robimy pierw teleport z powrotem, ale opowiem to jeszcze raz. Więc trójkąt, kółko, potem znowu szybko trójkąt, jak postać wsiada, strzałkę w prawo, raz i trzymasz gaz od razu do czarnego ekranu. Na Xboxie Y, kółko, Y, siada prawie postać, strzałkę w prawo i gaz od razu do czarnego ekranu. Bo ten drugi raz trójkąt czy Y, to znaczy, że ten ekran, co kupujemy, on od razu nam go wyłączy. Często to wyłączamy kółkiem czy B, ale jak Y czy trójkąt damy, no to on od razu nam ten ekran wyłączy. Dlatego wtedy mamy szybko tą możliwość, żeby tą strzałkę na luzie wcisnąć, nie? Po prostu posłuchajcie dobrze, co tam opowiadam i będzie gitara. Dobra, to samo robimy, wsiadamy w pojazd do M C O, potwierdzamy komunikat, kopia się przesuwa do salon gier, oryginał, tutaj mamy kopię i hajs zarobiony. Dobra, na razie, trzymajcie się, yo, yo, yo!